Cześć, z tej strony Klaudia i jeśli jesteś moim subskrybentem, już wiesz, że na tym kanale zajmujemy się Twoim rozwojem, Twoją skutecznością, emocjami, planami, zmianami. Jeśli jeszcze nim nie jesteś, zapraszam Cię do subskrypcji. Przygotowałam dziś dla Ciebie 3 rzeczy, które musisz wiedzieć na temat nawyków. Charles C. Noble powiedział, najpierw my tworzymy nawyki, później nawyki tworzą nas. Czy wiesz, jak zmieniłoby się Twoje życie, gdybyś zmienił czy zmieniła połowę swoich nawyków? Ocenia się, że nawyki stanowią co najmniej 40% naszych codziennych aktywności. Nawyki mają potężną moc. Nawyki wpływają na to, ile zarabiasz, jak wyglądasz, jakie relacje masz z ludźmi, jak się czujesz w codziennych sytuacjach, z jakim nastrojem się budzisz na co dzień. Nawyki wpływają także na Twoje poczucie pewności siebie. Jeśli będziesz chciał czy chciała więcej, koniecznie odwiedź stronę SpecBabka. Link znajdziesz poniżej. Tam przygotowałam dla Ciebie specjalny trening zmiany nawyków oraz arcyciekawy webinar o zmianie nawyków. W książce Siła nawyku Charles Duhigg podał dobry przykład tego, jak Amerykanów nauczono myć zęby. Podczas II wojny światowej większość Amerykanów nie myła zębów i nie wiedziano, jak ich do tego zmusić. Próchnica była plagą. Wynajęto wtedy Claude'a Hopkinsa, speca od reklamy, który wpadł na to, że przy wprowadzaniu nowego nawyku musi być jakaś nagroda, jakaś odczuwalna zmiana. Claude Hopkins wiedział, że każdy nawyk napędzają wskazówka i nagroda. Wcześniej pasty do zębów nie pieniły się i nie dawały odczucia świeżości. Pasta Pepsodent stała się rewolucyjna na rynku, bowiem się pieniła i pozostawiała odczucie prawdziwej świeżości. To przekonało Amerykanów do mycia zębów każdego dnia. Pierwsza lekcja to każdy nawyk ma swoją dźwignię. Dźwignią może być myśl, emocja, sytuacja. Dźwignia uruchamia nawyk. Gdyby nie było dźwigni, nie byłoby nawyku. Jeśli ulegasz na przykład prokrastynacji, czyli odkładaniu rzeczy na później, to pomyśl, w jakich okolicznościach to się dzieje. Co wpływa na Twoje działanie, takie, a nie inne, czy też zaniechanie. Druga lekcja brzmi, każdy nawyk ma swoją nagrodę. Palenie, jedzenie, odkładanie rzeczy na później, spóźnianie się, odpuszczanie sobie w strategicznych momentach. To wszystko przynosi Ci jakąś nagrodę. Czasami nagroda jest oczywista, ale nie zawsze. Gdy planujesz wprowadzić nowy nawyk, musisz myśleć o nagrodzie.
Trzecia lekcja, bardziej moja osobista. Do każdej zmiany potrzebujesz dużo energii. Duża dawka energii to większa samokontrola, która jest konieczna przy zmianie. I co daje energię? Sen, odpoczynek, jedzenie, na przykład jedzenie śniadań, wsparcie społeczne, picie wody. Mam nadzieję, że ta konkretna wiedza dała Ci trochę do myślenia i zmobilizuje Cię do zmian. Dla żądnych zmiany polecam trening nawyków na stronie Spec Babka. Dziękuję z góry za uznanie mojego zaangażowania i kciuk w górze. Koniecznie napisz, jakie masz oczekiwania co do dalszych odcinków oraz tematów. Jakie tematy są dla Ciebie ważne. Dla mnie ważne jest Twoje zdanie. Uściski i jesteśmy w kontakcie. Pa!